W Polsce aż 42% zgonów odnotowuje się z powodu chorób serca. Być może lekarz Ciebie też straszy wysokim poziomem cholesterolu i już chce Ci przypisać statyny. Sprawdź, czy jesteś poza radarem i czy jesteś bezpieczny. O tym właśnie w dzisiejszym odcinku. Na początku małe technikalia. Jeżeli ten odcinek podobał Ci się, będę wdzięczny za wszystkie łapki w górę oraz za komentarze, które pozwolą mi ocenić, w którą stronę powinienem pójść dalej z materiałami publikowanymi na moim kanale. Po drugie, jeżeli będziesz chciał subskrybować ten kanał i udostępnić go wśród swoich znajomych, będę dozgonnie wdzięczny, że mogę dotrzeć z tymi materiałami do coraz szerszego grona odbiorców. W dzisiejszym odcinku omówię dla Was zdrowie układu sercowo-naczyniowego. Na samym początku wezmę na tapet markery, takie jak lipidogram i nie tylko. Nie od dziś mówi się o tym, że 39% zgonów na świecie jest z powodu chorób serca. W Polsce jest to aż 42% zgonów i być może nakłada się na to jeszcze przewlekły stres i zaburzenia snu oraz pozostałe elementy, które znacząco skracają nasze życie, a zwiększają ryzyko przedwczesnego zgonu. Natomiast bardzo często możemy przesiewowo u lekarza dowiedzieć się, że nasz poziom cholesterolu jest podwyższony. I co wtedy? Wtedy najczęściej lekarz proponuje nam statyny. Straszy nas oczywiście tłuszczami nasyconymi, mówi o potrzebie mniejszego spożycia jajek, oleju kokosowego, masła i pozostałych źródeł tłuszczów nasyconych. Czy słusznie? Niekoniecznie. Przede wszystkim warto byłoby określić, że rola cholesterolu jest naprawdę bardzo szeroka i najczęściej pełni on rolę posłańca, a jak dobrze wiemy, posłańca się nie zabija. Cholesterol bardzo często pokazuje tylko, że jakiś proces istnieje w tle naszego organizmu i być może tam poszukajmy przyczyny, a nie zabijajmy tego, który tylko mówi, że jest problem. W końcu cholesterol pełni bardzo ważną kwestię, jeżeli chodzi o regulację układu odpornościowego. Pełni także bardzo ważną funkcję, jeżeli chodzi o kształtowanie synaps oraz przewodzenie impulsów nerwowych w naszym mózgu. Zatem bez cholesterolu nasze synapsy miałyby troszeczkę dziury i te impulsy nie mogłyby pełnić odpowiednio swojej funkcji. Ponadto kwestie dotykające układu odpornościowego także są bardzo ważne. W końcu, jeżeli masz jakąś infekcję albo masz przewlekłe pobudzenie układu odpornościowego, takie jak chociażby chorobę autoimmunologiczną, twój poziom cholesterolu także może wzrastać, ale wtedy dedykowanie statyn absolutnie nie rozwiąże tego problemu, tylko zamaskuje proces, który w tle i tak cały czas funkcjonuje i ma się dobrze. Ponadto warto też wiedzieć, że cholesterol odpowiada u nas za regenerację. Zatem, gdy powiemy sobie o intensywnie trenującym sportowcu, który ma 3, 4 albo 5 jednostek treningowych, podwyższony poziom cholesterolu, zarówno ogólnego, jak i lipoproteiny LDL, jest czymś jak najbardziej naturalnym. Dlaczego tak się dzieje? Najprościej będzie to wyjaśnić na drodze tego, jaką funkcję pełni lipoproteina HDL i LDL w naszym organizmie. W tle tych procesów występuje nasza wątroba oraz tkanka docelowa. Powiedzmy, że jest to biceps. Zatem mamy Czesia kulturystę, który poszedł na trening, skatował sobie te bicepsy i teraz co się dzieje? Z wątroby jest dedykowana większa ilość lipoproteiny LDL związana z cholesterolem, aby powiedzmy zaszpachlować te bicepsy.
Czyli droga treningu jest taka, że trzeba wykonać pewne mikrouszkodzenia, aby te bicepsy mogły odrastać jako większe i silniejsze. Zatem cholesterol z lipoproteiną LDL tworzy pewne przeorganizowanie całej tej przestrzeni. Odpowiada za szeroko pojęty remont tych bicepsów. Natomiast w pewnym momencie, po 2 albo 3 dobach, nasze bicepsy są zregenerowane. No i wtedy całą resztę pracowników, beton i tak dalej, wszystko to, co pozostało na placu budowy, z powrotem do firmy, czyli do wątroby, przynosi lipoproteina HDL. Zatem HDL i LDL to tylko obieg. LDL odpowiada za obieg od wątroby do tkanki docelowej, natomiast od zregenerowanej tkanki docelowej do wątroby z powrotem odpowiada HDL. I właśnie dlatego wiemy, że nie ma czegoś takiego jak zły czy dobry cholesterol. Jeden i drugi jest po prostu niezbędny. Za to to, w jakim stopniu my możemy dedykować podwyższony, przewlekły poziom LDL-a wysoki, to najczęściej uchybienia w naszej higienie życia. Zatem palenie wyrobów tytoniowych, częste spożycie alkoholu bądź prozapalna żywność albo kontuzje i pozostałe elementy, które wywołują u nas przewlekły stan zapalny. W związku ze statystykami można powiedzieć, że 56% wszystkich przewlekłych stanów zapalnych stanowią uchybienia w higienie jamy ustnej. Zatem być może jest to parodontoza, być może jest to próchnica, albo zęby, które są ułamane, złe leczenia kanałowe naszych zębów itd., itd. Zatem regularne wizyty u stomatologa, przynajmniej raz na pół roku, jak najbardziej są mile widziane. Po drugie, kontuzje, nawet takie niewinne, jak chociażby łokieć tenisisty, łokieć golfisty, zapalenie stożka rotatorów. W końcu wielu z nas ma tak naprawdę pracę przy biurku. Im częściej siedzimy wiele godzin przy biurku, tym bardziej przygarbiamy naszą obręcz barkową, a wraz z tym możemy mieć naprawdę kłujący ból dotykający tej części albo jakieś kłopoty dotykające z mobilnością naszych łopatek. Nie trzeba czekać długo, aby doczekać się tam stanu zapalnego. Zatem nieco większy poziom OB i CRP faktycznie potrafi wpływać na podwyższenie puli lipoproteiny LDL z jednoczesnym uszczupleniem puli HDL. Dlatego takie działania będą miały wpływ na aterogenność, czyli zwiększone ryzyko rozwoju chorób serca. To nie jest tak, że cholesterol sam z siebie jest tutaj problemem. W końcu odpowiedzmy sobie na to pytanie, czy gdyby cholesterol był zły, to nasza wątroba sama z siebie wytwarzałaby go około grama dziennie? Zobaczcie, że wskazówki dotyczące tego, żeby powstrzymać się ze spożyciem cholesterolu do poziomu maksymalnie 300 mg na dobę, są absolutnie bez sensu. Pamiętajcie, że w momencie, gdy zdrowo funkcjonuje nam wątroba, gdy mamy dobrą pracę tarczycy, gdy nie mamy przewlekłego stanu zapalnego w organizmie, gdy jest wszystko ok pod kątem regulacji gospodarki glukozowo-insulinowej, tak naprawdę cholesterol nie jest problemem. Za to wyższy poziom cholesterolu odnotowujemy zdecydowanie u ciężko trenujących sportowców, u osób, które mają problemy z regulacją układu odpornościowego, zatem są w trakcie infekcji, albo być może mają problem z chorobą autoimmunologiczną, jak Hashimoto, atopowe zapalenie skóry, reumatoidalne zapalenie stawów czy pozostałe.
Także niedobory odporności, jak chociażby agamaglobulinemia, czy pozostałe kłopoty dotykające naszego funkcjonowania, także mogą wpłynąć na podwyższony poziom cholesterolu. Zatem szukajmy przyczyny, a nie zabijajmy skutki, bo jednak stosowanie fibratów, fenofibratów czy statyn jest niestety bardzo szeroko stosowane, ale często błędnie. Jak w takim razie powinien przedstawiać się wzorowy lipidogram? Przede wszystkim poziom lipoproteiny o dużej gęstości, czyli HDL, powinien być plus minus równy trójglicerydom i powinien najczęściej wahać się w zakresie od 45 do 55. Oznacza to, że jeżeli mamy HDL na poziomie około 60, to również plus minus w tych wymiarach 55-70 powinniśmy mieć poziom trójglicerydów. Mimo że ich zakres referencyjny wynosi poniżej 150, jestem zdeklarowanym przeciwnikiem trójglicerydów trzycyfrowych. Mogą one wskazywać najczęściej na tendencje dotykające albo zmian stłuszczeniowych wątroby, albo, wyjątek od reguły, jeżeli jesteś w trakcie redukcji tkanki tłuszczowej, twój poziom trójglicerydów może być nieco większy. W końcu w twoim krwiobiegu jest nieco więcej tłuszczu, który może być spalony jako zapasowa energia, więc to jest akurat dobry motyw. Przejdźmy teraz do LDL. LDL jako lipoproteina o niskiej gęstości przede wszystkim powinna być w odpowiednim stosunku z lipoproteiną HDL. Zatem HDL do LDL powinien przedstawiać się w wartościach 1 do 2 lub 1 do 3. U większości osób powinniśmy spodziewać się stosunku 1 do 2. Zatem HDL o wartości 50 powinien dawać LDL o wartości około 100-110. Natomiast jeżeli jesteś ciężko trenującym sportowcem i masz 4, 5, 7 bądź więcej jednostek treningowych w perspektywie tygodnia, nawet LDL o wartościach 180 jest jak najbardziej ok, przy założeniu, że Twój HDL wynosi około 60. Zatem ten stosunek 1 do 3 jest jak najbardziej optymalny. Pamiętajmy też o jednej bardzo ważnej rzeczy. Od wielu lat mówi się o tym, że niezależnym czynnikiem rozwoju chorób serca są wysokie poziomy trójglicerydów, zarówno w formie spoczynkowej, a więc na czczo, jak i poposiłkowej. I tutaj pojawia się naprawdę bardzo istotny problem. Dlatego, że najczęściej lekarze pracują wokół zastosowania statyn, czyli atorwastatyny czy rowastatyny, które mają za zadanie pohamować odpowiednią ilość lipoproteiny LDL. Dzieje się to tak naprawdę przez blokowanie takiej cząsteczki jak reduktaza hydroksymetyloglutarylokoenzymu A, więc nazwa jest nieco karkołomna, natomiast skrócona nazwa RHMG-CoA jest zdecydowanie łatwiejsza. Weźmy tylko pod uwagę, że najczęściej ta cząsteczka jest aktywowana przez insulinę. Zatem następnym razem, kiedy będziesz chciał obwinić steka o to, co zrobiły ciastka, to pomyśl raz jeszcze. Jest to powiedzenie amerykańskich dietetyków klinicznych, które wyjątkowo przypadło mi do gustu. Zdecydowanie zbyt często nie zwracamy uwagi na to, że to właśnie insulina jest głównym aktywatorem zarówno trójglicerydów, jak i utrzymania wysokiego poziomu lipoproteiny LDL. W końcu insulina jest nie tylko hormonem, który obniża nam poziom glukozy we krwi, ale także w dużej mierze blokuje takie mechanizmy jak lipoliza, beta-oksydacja, ale także jest hormonem tucznym. Zatem w tym momencie widzimy, jak nadmierne aktywowanie insuliny będzie przysparzało nam coraz większych problemów zdrowotnych. To też nie jest przypadek, dlaczego u wielu osób, które są na diecie zawierającej naprawdę ogromne ilości węglowodanów, najczęściej psuje się lipidogram. Zatem przejście na dietę LCHF, dietę wysokotłuszczową, niskowęglowodanową jest naprawdę bardzo dobrą opcją. Oczywiście przy założeniu, że także bilansujemy odpowiednio kwasy tłuszczowe nasycone Jednonienasycone i wielonienasycone. Zatem nie może tam zabraknąć kwasów EPA i DHA, których głównym źródłem może być dobrej jakości łosoś, albo śledzie, albo też chociażby olej lniany czy olej z pestek wiesiołka. Jak najbardziej też może się nadawać. Potem mówimy o kwasach omega-9, a więc awokado, oliwa z oliwek, orzechy laskowe czy orzechy makadamia i kwasy tłuszczowe nasycone, których całkiem sporym źródłem są chociażby żółtka jajek, mięsa czy smalec oraz masło. Zatem wszystko jest dla ludzi, tylko musi być użyte w odpowiednich proporcjach. Warto też powiedzieć, że samo użycie farmakoterapii nie jest jedynym rozwiązaniem, które powinno nas interesować. Nawet jeżeli ten materiał może dotyczyć Twojego ojca, dziadka, wujka czy pozostałych osób, które są w wieku dojrzałym, powiedzmy pomiędzy 40 a 70 rokiem życia, warto byłoby, aby uświadomić ich nieco, że jednak zmiana stylu życia jest elementem kluczowym. Dlaczego? Bo również nie od dziś wiemy, że pomimo najnowszych zdobyczy techniki, wykorzystaniu statyn, fibratów czy fenofibratów, niestety medycyna akademicka jest w stanie zmniejszyć ryzyko rozwoju chorób serca o 30 do 40%. I część osób teraz klaszcze i bije brawo, ale kiedy dowiemy się, że całość ryzyka to 100%, to teraz matematyka wyższa. 100% minus 30 do 40, to ile nam jeszcze zostaje? Dobrze liczysz. 60 do 70% tak zwanego ryzyka rezydualnego, czyli tego, które pozostaje, pomimo faktu, że zastosowaliśmy super fajne leki. Dlatego kwestia dotykająca odpowiedniego nawodnienia, utrzymania higieny snu, odpowiedniego odżywiania się i aktywności fizycznej jest kluczowa, aby maksymalnie ograniczyć ryzyko rozwoju chorób serca. Ponadto weźmy też pod uwagę fakt, co takiego robią statyny dla nas jako organizm, ale też zobacz, jakie są efekty uboczne. Zresztą masz internet, wpisz sobie w goglach, jakie są ryzyka dotykające właśnie długofalowego wykorzystania statyn. Jak wpływają one na mitochondria, jak wpływają one na podstawowe markery naszego zdrowia i z czym tak naprawdę one się wiążą. Zatem prewencyjne wykorzystanie statyn tylko dlatego, że twój poziom cholesterolu wycieka lekko ponad 190, nie jest moim zdaniem do końca dobrym pomysłem. Pamiętajmy, że statyny mogą być używane w przypadku świeżo przebytego zawału serca czy innych incydentów sercowo-naczyniowych, ponieważ faktycznie tutaj, jeżeli chodzi o stabilizację blaszki miażdżycowej, działają całkiem nieźle. Natomiast wmawianie komuś, że potrzebuje statyn do końca życia, nie do końca dobry pomysł. Tak samo jak zdecydowanie nie do końca dobrym pomysłem jest dedykowanie użycia statyn prewencyjnie, żeby obniżyć poziom cholesterolu. Bo tak jak mówiłem, cholesterol jest tylko posłańcem, zatem pokazuje, że coś może być nie tak. Jak na przykład może się u nas rozwijać insulinoporność, mogą się rozwijać zmiany stłuszczeniowe wątroby. Pamiętajmy o tym, że 9 milionów Polaków jest zagrożonych MAFLD czy NAFLD, zatem metabolicznym, niealkoholowym stłuszczeniem wątroby. I tutaj warto byłoby popatrzeć raz jeszcze, czy winny jest stek, czy ciastka. Co my takiego zjadamy, co wypijamy w ciągu dnia, co może wpływać negatywnie na nasze zdrowie i samopoczucie. I być może, kiedy usprawnisz zdrowie swojej wątroby, tutaj zdecydowanie będziesz w stanie osiągnąć sukces. I mówię o tym głównie z tego powodu, że ekstrakty, takie jak chociażby sylimaryna z ostropestu, czy cynaryna z karczocha, albo też aminokwasy jak cysteina, metionina, ekstrakt z pulpy melona bogaty w dysmutazę ponadtlenkową, czy nawet Lola, L-asparaginian L-ornityny to składniki zarówno aminokwasowe, jak i ekstrakty roślinne, które pomagają odbudować zdrowie wątroby, cofnąć zmiany stłuszczeniowe i być może też podziałać żółciopędnie, żółciotwórczo i uratować trochę Twój lipidogram. Zatem następnym razem pomyśl o tym, czy nie lepiej jest przyłożyć się trochę do podaży kwasów tłuszczowych omega-3, ograniczyć cukry, a być może do repertuaru suplementacyjnego dodać preparat Best Liver. Pamiętajmy też o tym, że zdrowie naszego serca oceniamy nie tylko na podstawie lipidogramu. Bardzo ważnym elementem jest także metylacja, którą możemy badać przez homocysteinę. Mówię o tym głównie dlatego, że w dzisiejszych czasach mówi się często, że homocysteina jest cholesterolem XXI wieku. Zatem nawet ta nazwa może powiedzieć nam o tym, że jest to bardzo cenny element i faktycznie hiperhomocysteinemia, czyli wysoki poziom homocysteiny, jest związany z ryzykiem rozwoju depresji, chorób serca, nowotworów oraz zaburzeń gospodarki naszego żelaza. Zatem faktycznie warto byłoby, aby była jednocyfrowa, najlepiej mieszcząca się w zakresie od 6 do 8. Wspominam o tym też dlatego, że przyjmując pacjentów codziennie w poradni żywieniowej, którą prowadzę, bardzo często widuję pacjentów, którzy mają homocysteinę co najmniej na poziomie 12, a ostatni mój pacjent mieszkający we Włoszech miał homocysteinę na poziomie 27. Zatem, jak widzimy, jest to element, który jest powiązany ze stanami zapalnymi, ale bardzo często pokazuje również to, że mamy istotny deficyt witamin grupy B, zwłaszcza witaminy B2, B6, B9 i B12. Dlatego też tak zwany B-kompleks jest w stanie szybko ustabilizować u nas poziom homocysteiny i odbudować jednocześnie zdrowie układu sercowo-naczyniowego. Pamiętajmy też, że cholesterol bardzo często rośnie w wyniku stanów zapalnych. Zatem zanim przyjmiemy pierwszą dawkę statyn, popatrzmy na markery białek fazy ostrej, czyli markery stanu zapalnego, takie jak CRP bądź OB. Super by było, gdyby CRP było poniżej jedynki, a więc było w zakresie powiedzmy 0,9, 0,7, 0,3, byłoby to fenomenalne, a OB niech jest mniejsze od 4. Wiem, że zakres referencyjny bardzo często wynosi do 10 do 20, ale trójka, czwórka, dwójka to zdecydowanie wyniki, które chciałbyś bądź chciałabyś oglądać częściej. Skoro wspomniałem wcześniej, że rola lipidogramu jest także ściśle powiązana z aktywacją insuliny, to chyba oczywistym jest, że poziom insuliny na czczo także powinien być niski, najlepiej między 3 a 8 w wartościach jednocyfrowych. Po drugie, glukoza na czczo około 80-90 mg, a nie w wartościach trzycyfrowych, ponieważ glikacja, łączenie się cukru z białkami naszego ciała, bardzo źle wpływa na zdrowie układu sercowo-naczyniowego, na co ponownie LDL chce to wszystko zaszpachlować, ale czasami tak zaszpachluje, że tworzy się arterioskleroza. Zatem pamiętajmy o tym, że to nie cholesterol jest zły, tylko to człowiek bardzo często jest winowajcą poprzez prowadzenie niehigienicznego trybu życia bądź zbyt rzadkie badanie się, no i ogólnie pewne uchybienia w swoim funkcjonowaniu. Pamiętajmy jednak, że kwestia lipidogramu i ryzyko rozwoju chorób serca to kwestia mocno indywidualna. Dokładamy do tego również pozostałe parametry higieny życia, takie jak chociażby spożycie alkoholu. Jeżeli zdarza się ono często, ryzyko rozwoju chorób serca rośnie. Nawet jeżeli jest to niewinne piwko, winko i nawet wino czerwone, które mówi się, że jest bogate w resweratrol.
Muszę niestety odczarować ten mit. Weźcie pod uwagę, że butelka wina, czyli 700 ml, zawiera przy odpowiednim udziale około 2 mg resweratrolu, podczas gdy jedna kapsułka suplementu diety zawiera bardzo często 200, 600, 400 mg resweratrolu. Zatem zobaczcie, ile butelek wina musielibyście wypić, aby wyrównać porcję jednej kapsułki. Wniosek nasuwa się chyba sam. Kolejna kwestia to palenie wyrobów tytoniowych. Generalnie narażenie na reaktywne formy tlenu, a więc wolne rodniki. To czy to jest fajka, czy to jest cygaro, czy to jest papieros, e-papieros, tak naprawdę jest to wszystko jedno i to samo. Zatem jeżeli jesteś palaczem, pamiętaj, że ryzyko chorób serca rośnie i tutaj w tym momencie dobrze byłoby rzucić palenie albo je ograniczyć, a jeżeli nie jesteś w stanie rzucić czy ograniczyć, to dobrze byłoby zasuplementować antyoksydanty. Koenzym Q10, PQQ, resweratrol, astaksantyna to tylko kilka antyoksydantów, które mają naprawdę bardzo zbawienny wpływ na funkcjonowanie całego organizmu, ale przede wszystkim na zdrowie Twojej pikawy. Jeżeli masz niedobory witaminy D, to także możesz mieć problem z kontrolą lipoproteiny HDL, LDL i trójglicerydami. Naprawdę jest to tajemnica Poliszynela, ale deficyty witaminy D, które dotykają około 90% populacji polskiej, faktycznie często idą w parze z dyslipidemią. Ponadto, jeżeli mamy niedobory witamin grupy B, to tak jak wspomniałem wcześniej, możemy mieć wysoki poziom homocysteiny, która nawet dziesięciokrotnie zwiększa ryzyko rozwoju chorób serca. Zatem pamiętaj, aby nigdy się nie przestraszyć po samym wyniku całkowitego cholesterolu. Trzeba popatrzeć na to, jak układa się HDL, LDL, trójglicerydy i osadzić w tym wszystkim nasz styl życia. Jeżeli interesuje Cię profilaktyka zdrowotna i chcesz zgłębić informacje dotyczące żywienia i suplementacji, zapraszam Cię na moją platformę szkoleń online Mauricz TV, gdzie z kodem YouTube, który zresztą znajdziesz w opisie tego filmu, masz aż 50% rabatu na wszystkie szkolenia. A szkoleń jest blisko 50, zarówno pełnometrażowe, jak i krótkie i dotyczą one wielu aspektów zdrowotnych. Zdrowia serca, zgagi refluksu, insulinoporności, interpretacji wyników badań krwi, czy też absolutnie podstawowych elementów, jak usadzić swoją dietę i suplementację w taki sposób, aby była ona tania, dobra, pełnowartościowa i tak naprawdę przysługiwała się zdrowiu Twojemu, podopiecznych czy całej rodziny. To już wszystko, co przygotowałem dla Was w dzisiejszym odcinku. Będę oczywiście wdzięczny za łapki w górę oraz za komentarze i subskrypcję kanału. Do zobaczenia.